Co będzie się działo z poziomem glukozy we krwi po zjedzeniu makaronu penne z zielonego groszku, 100% zielonego groszku. Węglowodanów, no dupska nie urywa, że tak powiem. Ma to 63, więc w porównaniu do innych, no to jest to podobnie, no pszenne mają około 70, ten ma 63. Trochę lepiej wygląda sytuacja z błonnikiem i białkiem. Ciut lepiej wygląda z groszku niż ten pełnoziarnisty, ale ten kosztuje praktycznie trzykrotnie więcej. 250 gram, a kosztuje około 5 zł. Ilość po ugotowaniu 100 gram. Przetestuję, to jest taka rosołowa, powiedzmy, porcja. Zjem na czczo, poświęcę się bez żadnych dodatków, żeby wyniki były wiarygodne. No i co z tym makaronem? No tak jak myślałem, no.
Jezusie Nazareński, a co to ma być?
Zerknijcie na krzywą glukozową, plus 40 do góry. Po 100 gramach tego oto specyfiku. No słabo. Tak jak myślałem, po składzie jest trochę lepiej niż zwykłe, chociażby pełnoziarniste, bo mają więcej błonnika i białka, ale nadal to jest słabo. Nie oszukujmy się, nie ma co przepłacać. Makaron, czy będzie z ciecierzycy, czy też z groszku, czy też pełnoziarnisty, jest do bani.
Babciu, a możemy dostać coś do picia?
Oczywiście, wnusiu. A co chcecie? Herbatki, soczku?
Obojętnie.
A to gówno dostaniecie.